Ferie, ferie i po feriach. Kto z nas nie zna tego uczucia? Straszne. Wracamy do szkoły. Pokażemy Wam, jak wygląda u nas pierwszy dzień w szkole. A mamy naprawdę głupiego nauczyciela, że aż przewrócić się idzie. Naprawdę. Obejrzyjcie ten filmik, jest naprawdę ciekawy. I zobaczymy, jakie oceny przyniosły nam testy.
Jestem już, jestem. Sorry, że musieliście czekać. O, cześć Myszyn. Nie czekaliśmy na ciebie. Serio? Na kogo wy tu czekacie? A, nie wiemy. Tak, zostajemy przed budą. Przed klasą znaczy się. Ojej, bo by się jeszcze pan Andrzej obraził. Dobra, idziemy do tej klasy. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry, dzieci. Jak widzicie, <clears throat> trzy stoliki są inne niż zwykle. Ponieważ pomyślałam sobie, że w ferie możemy zrobić tu małą przeróbkę. I mam nadzieję, że podoba wam się nasza klasa teraz. Tak, panie Emilu. Mhm, bardzo. Jak ci się nie podoba, to przysiądź się do innej ławki, moja droga. Nie, nie, wszystko jest okej, jest boks. Tak więc wyciągamy podręczniki. Proszę, proszę, ktoś tutaj nie ma czytanki. Tak, proszę pana, przepraszam bardzo. Może wyjmę inny zeszyt. Na pewno, dzisiaj jest zupełnie inna lekcja, moja droga. Więc pożycz sobie od kogoś i najwyżej będziesz czytać razem z nim. Tylko nie próbuj ściągać. Dobrze, panie Emilu. Albo nie, nie. Nie dzielcie się, tylko ja ci dam inny podręcznik. Podejdź proszę do mnie, dziecko. Dziękuję, panie Emilu. Otwieram je na 91. Ja już mam otwarte. Ja też. Błagam cię, skończ już. Andrea, otwórz jej. No tak, więc czytamy tą czytankę, ale całą? Całą, moja droga, całą, a potem rozdam testy. Widzę zatem, że wszyscy już przeczytali, podręczniki pochowane, więc mogę zaczynać rozdawać testy.
Słuchaj, droga damo, <clears throat> jestem zaniepokojony twoimi osiągnięciami w nauce. Za trójkę z testu? Wstydź się, wstydź się. A, i właśnie, bo wy macie się czymś pochwalić w domu. Ale ty, moja droga, dajesz mi jutro z podpisem rodzica pod oceną. Dobrze? Naturalnie. O ile jutro przyjdę do szkoły, nie? Siadajmy. Chowajcie swoje testy. Podłóżcie je na bok. Więc tak. <clears throat> Otwieramy zeszyty. Tak, to tyle pracy na dzisiaj. No tak, i tyle. Miałem wam jeszcze dać zadanie domowe, no ale nie. Koniec lekcji, pakujcie się, dzieci. Jej! Wow! Się zawsze musi spóźniać. No, i się zawsze pół godziny musi spóźnić, nie? No, która jest? 12:25, a co? Mhm. To przyjedzie za godzinę. Sorry za spóźnienie. Siadajcie, synie. Aha. Książę wielmożny. Psy to odpalaj. Ej, czekaj, to jest ja. Jesteś najmniejsza z klasy, wiesz? No wiem. Jesteśmy. Witaj, dzieciąteczko żłobie, wyznajemy Boga w tobie. No przestań fałszować, chodźcie. Ej, dziadek, weźmiesz to wszystko? No spoks. Hej, dzieci, mama z tatą przyszli. Hej. Mama. Hej, mama. Cześć, kochanie. A gdzie są maluchy? A nie wiem, gdzieś poszły się bawić cały czas w swoim pokoju. To się baw, tylko potem odrób lekcję. A ja ci nawet nie byłam w szkole. 9 lat, a patrz jak się zachowuje. No wiem, zauważyłem.
Dobra, to zaraz trzeba ją będzie zawieźć do szkoły, nie? No, już pędzę, nie? Mamo, ty tata, bawiliśmy się w domku, siema! No, cześć, dzieciaki, jak się macie? Dobrze, a co chcesz? Nic nie chcę, zaraz zawożę małą i... No, nie tylko małą, do przedszkola, nie? Mama, a ile nas w ogóle tu jest? Bez dorosłych. Tylko ja, mój brat, moja totla, mój brat i moja totla. Ile? Zaraz powiem ci tak. Tam masz dwójkę. Tu masz dwójkę, to już masz czterech. Z tobą jest pięcioro. A to ty urodziłaś pięciu dzieci, a dla nas to już ty jest dużo. Aha, dobra. Tylko wiesz, że mama miała duże zaloty, jeśli chodzi o chłopaków, wiesz? No tak, wiem. Dlatego nas pięć, a nie trzy. Tak, dlatego was jest pięć, a nie trzy. Dobra, tak, szykujcie się, bo zawozicie rybcie i rodzeństwo z nami. Dobra! Dzieciaczki, jak tam po feriach? Dobrze, proszę panią. Czyli tak, dzisiaj nie będziemy się uczyć, no bo no co, tak zaraz po feriach się uczyć? No trochę lipa, nie? Lipa to takie drzewo, wie pani? Wiem, dziecko, dobrze o tym wiem. Więc tak, od czego dzisiaj zaczniemy? Od zabawy? Dobrze, od zabawy. A w co chcecie grać? Bawić się, a nie grać. Dobrze, a w co chcecie grać? No nie wiem. Dzisiaj mamy ze sobą tylko <clears throat> godzinę, także sprężajmy się. Nie wiem, może wyjdziemy na świeże powietrze? Dobry pomysł, chodźcie. Jak jesteśmy na świeżym powietrzu, co chcecie robić? No, nie wiemy. No tak, mówiłam, tylko godzina. Zmykajcie do domów. Pa, pa! Proszę panią, do widzenia. To tak z grubsza. Tak wyglądają pierwsze dni w szkole po feriach. Pa!